Nóż mi się w kieszeni otwierał, jak powstawało milion teorii spiskowych. Może się pomylić jeden kraj, mogą się pomylić dwa kraje.
Mhm.
Przecież jury narodowych jest ile? 37?
Tak, dokładnie tyle było.
No ale 17 punktów oznacza, że na 37 krajów, nawet gdybyśmy z jednego kraju dostali tylko po jednym punkcie, to 20 nie oddało na nas żadnego głosu. No to co to jest za teoria spiskowa? Jak zamordowana papieża? Najwyraźniej po prostu w całokształcie kompozycji wśród 37 krajów było coś, co osobom, które siedzą w danym jury, podobało się coś bardziej.
Mhm.
Można wziąć to pod uwagę? Czy trzeba szukać od razu teorii spiskowej? Wiadomo, to jest oczywiście zacne, że bronimy naszego reprezentanta. To jest fajne. To jest solidarność, to jest to, z czego słyniemy.
Mhm.
Fajnie. Ale teraz ktoś mądry powiedział, że jeżeli wszystko to wyeliminujemy z tych teorii spiskowych, to to, co pozostanie, musi być prawdą. No więc prawdą jest, że dostaliśmy 17 punktów.